Nie. Spokój, powiedziałem. Przestań mi tu ultradźwiękować. No. No przestań, przestań. No ale co ty na mnie włazisz? No koleś, halo, halo. No ale nie, nie, nie. No ej, przestań, przestań. Przestań. Przestań, drapieżco. O co ci chodzi? Przestań. Spokój, powiedziałem. No weź, no weź. Ej, stary, przeginasz, przeginasz. Spokój, powiedziałem. Siad ładnie tu, siad mi tu. Siad. No. Siad mi tu. Ej, odejdź, odejdź. I tam zostań, tam kurwa zostań. Ale masz dupy, daj spokój, ta suczka nie jest tego warta. Sąsiad cię odstrzeli. No.